With our hope in the clouds. And we're starting to see that we're under something. Feel it coming. We'll keep running. Nothing in our way. And we got no reason to wait. Let the journey take you where it wants to. We'll continue to find our way through anything we face. Zobacz, jakie umiejętności zyskać! Kurs uczy organizacji wesel od A do Z Znam trendy, ślubne i nowości. Potrafię zorganizować eventy w tenerze. Kurs uczy budowania bazy i partnerskich relacji. Już wiemy, jak przygotować kartę Kurs ten daje nam przewagę w barę.